Może taka najbardziej oczywista.
Słuchamy?
Y, Jan Paweł drugi.
No kurde, że ja na to nie wpadłam.
A, to, a pan kiedyś stanął na brzegiem,
Pan kiedyś stanął nad brzegiem,
No nie szarp mnie,
To może...
szukał.
no.
szukał
Przepraszam, a ile to ma zwrotek, bo mi się siku chce?
To może zróbmy tak, pan pójdzie do toalety, a ja państwu bardzo dziękuję. No oczywiście Jan Paweł drugi to bardzo dobry pomysł, tylko że jest taki problem, że u nas w Trzustkowie jest już jedna podstawówka imienia Jana Pawła drugiego.
gotowy. No, no i?
No, no i zespół szkół zawodowych imienia Jana Pawła drugiego, Dom Kultury imienia Jana Pawła drugiego, no i przedszkole.
Imienia Jana Pawła drugiego.
Nie, Wesołe Papieżątka.
No i zaraz, i to jest dużo?
No,
E, przepraszam bardzo, te wesołe papieżątka, to gdzie to jest?
Właśnie.
No jedzie pan cały czas aleją Jana Pawła drugiego.
Jana Pawła drugiego.
Następnie skręca pan w lewo w Karola Wojtyły.
Wojtyły.
No i potem pan cały czas prosto leci przez plac y, papieża Polaka.
Aha.
I zaraz za tym placem dwieście metrów w prawo, no to ma pan y, pierwszego rodaka na stolicy Piotrowej.
Aha.
No i potem pan jedzie dalej, jest ta ulica Kwiatowa.
Kwiatów.
<laughs> Strasznie dziwna nazwa. Y, no i potem właśnie przy tej ulicy jest właśnie to przedszkole.
Aha.
No ale przecież jeśli my mamy tyle ulic imienia Jana Pawła drugiego, no to w kontekście tych wszystkich reportaży, to chyba należałoby coś z tym zrobić.
rzecz, rzecz, rzeczywiście, w sumie to, to bardzo słuszna uwaga. To ja, ja wiem, co zrobimy. Po prostu tę kwiatową zmienimy na ulicę Obrońców Dobrego Imienia Jana Pawła drugiego.
A.
<laughs> Załatwione. Ale wróćmy do patrona.